Od wielu lat organizujemy takie stypendia dla dzieci i młodzieży.
Piotr Harasim w barwach Warmii i Mazur, Danuta Klemańska, prezydent Lions Clubu Olsztyn i Tomasz Lella, członek Lions Clubu Olsztyn. Witam Państwa serdecznie.
Witamy.
Dzień dobry, witamy.
Drodzy Państwo, dla tych, którzy jeszcze Was nie znają albo nie znają, a chcieliby się dowiedzieć czegoś więcej, powiedzmy, czym zajmuje się organizacja Lions Club.
Lions Club jest organizacją charytatywną. Od wielu lat pomagamy osobom, które takiej pomocy potrzebują. Jest to takie przekazywanie piłeczki. Dzisiaj my możemy komuś pomóc, a za parę lat ta osoba może pomóc komuś innemu. I właśnie tym zajmuje się nasza organizacja. I tylko w ostatnim czasie poprzez aktywną działalność naszych członków zorganizowaliśmy szereg imprez w naszym klubie.
Najważniejszą imprezą było zorganizowanie Dnia Dziecka w Gryźlinach dla podopiecznych domów dziecka. Przybyły dzieci z domów dziecka z Gryźlin, z Olsztynka i z Biskupca. W sumie około 40 dzieci. Przedstawiciele Lions Club w osobie Liona Grzegorza Karpy wraz z małżonką prowadzili szereg zabaw i konkursów. A kandydat na członka Lions Clubu Tomasz Seroka zorganizował pokaz gier VR w technologii 3D. Nagrody w konkursach zapewnił Olsztyński Lions Club. Impreza zakończyła się ogniskiem z kiełbaskami i z napojami. I chociaż w taki sposób można było zapewnić zorganizowanie czasu wolnego dzieciom.
Panie Tomku, troszeczkę o tych działaniach sobie jeszcze więcej powiemy, ale chciałbym dopytać właśnie o cele i ideę, jaka przyświeca Wam tutaj w Olsztynie, tak, Lions Club Olsztyn.
To znaczy, ja w tym klubie działam już ponad 20 lat. Ten czas bardzo szybko upłynął i od wielu lat organizujemy takie stypendia dla dzieci i młodzieży. To jest taki podstawowy cel naszej działalności, ponieważ, tak jak powiedziałem w poprzednim zdaniu, trzeba pokazać przyszłość. Jeżeli będziemy na dzień dzisiejszy inwestowali w młodzież, w dzieci uzdolnioną, to po prostu za parę lat wyhodujemy tutaj sobie jakieś perełki. Przede wszystkim ufundowaliśmy stypendia dla...
To są stypendia finansowe, tak, na powiedzmy instrumenty muzyczne, tego typu rzeczy.
To są stypendia finansowe. Na przykład na instrumenty, ale też na inne rzeczy. Ufundowaliśmy tutaj takie stypendium dla uczniów z Liceum Plastycznego imienia Ericha Mendelssohna. Co roku robimy takie dwie imprezy, gdzie takie stypendia dajemy. I w tym roku, no to już jest drugi rzut takich stypendiów, gdzie po prostu te stypendia dajemy dla dzieci z tego liceum plastycznego. 8 stypendystów naszych dostało te stypendia.
Wspieracie uzdolnioną młodzież, ale działacie też szeroko na polu sztuki. Można tutaj wymienić chociażby znany stypendia.
Stypendia dla szkoły muzycznej. I tutaj przyznaliśmy 10 stypendiów naukowych dla wybitnych i wyróżniających się uczniów. I w podziękowaniu dla nas uczniowie przygotowali koncert, w którym wystąpili nasi stypendyści. I żeby jeszcze nie uciekać od uczniów ze szkoły muzycznej, chciałam dodać, że kolejny stypendysta Lions Clubu, Wojciech Terech, skomponował i wykonał własny utwór oraz dyrygował orkiestrą na zakończenie koncertu, w którym udział brali członkowie Lions Clubu. A kolejny nasz stypendysta w ramach swojej pracy dyplomowej zaprezentował recital z okazji Nocy Muzeów, przepiękny koncert organowy w Kościele Ewangelickim na Starym Mieście w Olsztynie, w którym uczestniczył członek naszego Lions Clubu Paweł Założyński.
No i tutaj jeszcze dodam takie jedno zdanie, że tym osobom, które takiego stypendium nie otrzymały, żeby nie było za bardzo żal i po prostu i smutno, to prezydent Danuta Klemańska ufundowała słodkości, które zostały dla wszystkich pozostałych uczniów rozdane. Więc myślę, że taka nagroda pocieszenia oraz zachęta na przyszły rok, że można się też bardziej starać.
Patrząc na efekty pomocy tego typu stypendiów, między innymi czują Państwo dumę, patrząc na to, jak się rozwijają te młode talenty?
Z całą pewnością, na pewno. To jest naprawdę ogromna duma dla nas.
Drodzy Państwo, rozmawiamy na półmetku 2023 roku i jakie jeszcze plany ma Lions Club Olsztyn, jakie inicjatywy przed nami w najbliższych miesiącach?
No w najbliższych miesiącach, w lipcu już, mamy spotkanie integracyjne z Lions Clubem z Alytus z Litwy. I od dnia 13 do 15 lipca nasi członkowie jadą na spotkanie z kolegami z tamtego klubu, a w wolnej chwili planowany jest spływ Niemnem. I to już będzie trzecie spotkanie naszych klubów.
Kolejne talenty, Panie Tomku, też tutaj lista się powiększa, tak?
Ja myślę, że tak, jak najbardziej. Po prostu mamy tutaj takich fajne osoby, którym chcemy też pomóc i to będzie taka przyszłość. Już myślimy, co będzie za pewien okres czasu. W tej chwili mamy czarter, natomiast tak jak wspomniałem, mamy takie dwie cykliczne imprezy. Koncert mamy na 8 marca z okazji Dnia Kobiet i mamy drugi taki koncert jesienny. No i teraz myślę, że będzie to bardzo duże wydarzenie na tej jesieni, gdzie chcemy zaprezentować zarówno nasz klub, jak i pokazać po prostu tych naszych stypendystów, którzy się oczywiście zaprezentują z jak najlepszej strony.
Dlatego, no, jak widzimy i telewidzowie widzą, po prostu działamy dosyć prężnie, pomagamy i zapraszamy wszystkich, którzy by chcieli również swój czas poświęcić na takie działania i w taki sposób tutaj pomagać.
Trzymamy kciuki za dalszy rozwój tej niezwykle cennej organizacji, no i rozwój talentów, których Państwo wspierają. Nasza rozmowa z kolei do obejrzenia na portalu www.kopernik.tv. Danuta Klemańska, prezydent Lions Clubu Olsztyn oraz Tomasz Lella, członek Lions Club Olsztyn, byli Państwa i moimi gośćmi. Piotr Harasim, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.